Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon Zeta. Dzisiaj jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. Mamy naszą Chansey, mam nadzieję, że ona wkrótce nam ewoluuje. Więc możemy już się udać do sali lidera Pokémon, która jest w tym mieście. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jakie to jest miasto. Wiem, że przegapiłem jedną lokację, tam jest taka jaskinia. Ej, cześć. O, Ghost Type. Normal i Physic jest niedobre, ale Dark jest dobre na duchy. Tylko my nie mamy żadnego Darka, akurat tak się składa. Rzucimy może na pierwszy ogień naszego ziomeczka, który nie jest uleczony. Wow, dobra. Wracamy, wracamy szybciutko, trzeba się uleczyć. Zapomniałem o tym całkowicie. Wybaczcie mój wielki błąd, który tutaj popełniłem. Cześć, chcę się uleczyć. Tak, dziękuję, do widzenia. No, co jeszcze wam mogę pokazać? Mam trochę rzeczy, które podropiłem z tamtego super miejsca. Heart Cell, Scale, Sunstone, Moonstone, Lightning Clay, Red Shard, Heartstone, Hardstone, od Keystone, nie wiem co to jest, Icy Rock, Smoothie Rock, Blue Shard, Everstone, Heart Rock, Oval Stone, Root Fossil, Green Shard, Iron Ball, Dump Rock, Star Piece, Leaf Stone, Yellow Shard, Doom Fossil, Rare Bone, czwarty Stone i Firestone. No, także trochę tego mam, powiedziałbym, że nawet całkiem dużo, to jest banalne miejsce, żeby trochę zarobić. Więc jak coś, to polecam komukolwiek, kto będzie w to grać, żeby tam właśnie pozarabiać hajsy. I wracamy. Okej, mamy tutaj Blissey, która nam zaraz powinna... Okej, cześć, Pokémon. Użyjemy naprawdę. Cześć, Confusion Ray, niedobrze, my też mamy Confusion Ray na tobie. Okej, auto atak. Aha. Dobra. Nie, na takim HP. Fuck my life. Spróbujemy tym. Fire Punch, dobra, weszło. 18 level, exp. Nie, nie chcę zamieniać. Same duchy, kurde, ja nie mam żadnego Dark. Nawet nie, chciałem tego pieska złapać, ja nie wiem, Hellhound jakoś się nazywał, kurde, nie. Wiecie, który, taki czarny pies i on był całkiem spoko. O, mistrz is evolving. No, i niestety on był typu Dark, ale nie złapałem go, co mnie boli. I mistrz ewoluował into Blissey, więc możemy go teraz zamienić z powrotem na jakiegoś innego. Switch. Prawdopodobnie będziemy z jego usług korzystać, ale to jeszcze nie teraz. Tu mamy kolejnego ziomeczka, z którym oczywiście chcę powalczyć, bo przed trenerem chcę wbić jak największy poziom. Lava Plume.
Okej, podpalony. O, całkiem mocno przeładował. Bo krytyk! Gdyby nie krytyk, to pewnie wyszłoby mu to słabiej. 41. Mhm. Tutaj spróbujemy teraz. Tu jest pusto, dobra. Tędy. O, widzę jakiegoś ziomka. Kogo masz? Litwick. Uuu, to ten Pokémon nam się tutaj nie zda na nic za bardzo. Bo Litwick jest Ghost Fire. Not very effective. U, jak mi przykro. Jak mi przykro. W sumie Lucario nam się tutaj też za bardzo nie przyda. Golett nie, nie chcę. To też jest duch, więc mu raczej nie przyładujemy za mocno. Jeszcze nie trafiliśmy. Bone Rush. Wow, 5 razy. A ten Magnitude 5. No i super effective. Na szczęście udało nam się go złożyć. Hunter. Nie, nie chcę Huntera. Spróbujemy go Rock Slide'em. Wiem, że to zawsze było całkiem spoko. Tak, dokładnie. To zawsze działa. Heal Pulse. Tak, zobaczymy, co to jest Heal Pulse. Heal Pulse. Pół HP nam regeneruje. Quick Attack. Niestety musisz nam tutaj zostać zastąpiony. Tak, cię wymienimy na lepszy model. Dobra, tu nic już nie ma. Gdzieś jakieś inne wejście? Nie, nie tędy. Chyba źle weszliśmy do tej sali. Spróbujemy wejść drugą stroną. Tu był typek, cześć. Jesteś niewidzialny, ale ja cię widzę. Dokładnie. Litwick kolejny, więc Pokémon, Lucario. Teraz się nam Lucario będzie leczyć za pół życia, więc będzie całkiem korzystnie, nawet jeśli jakiś porządny wpierdziel dostanie. Nie, nie chcę zmieniać, ale zaraz chcę wrócić do depo, bo widzę, że trochę ostro nas tutaj klepią. Bone Rush i spróbujemy przy następnym razem się uleczyć. Nie, nie chcę zamieniać. Heal Pulse. Czekajcie, czemu to nie zadziałało? Nie chcę, żeby on nam tutaj ginął, ale Heal Pulse'a chcę użyć. Czekajcie, to chyba działa na przeciwnika. Obawiam się, że to działa na przeciwnika, ja tego nie doczytałem. Dobra, nieważne. Jak wiecie, co robi Heal Pulse, to mi napiszcie, prosiłbym was bardzo. Bo mi się to przyda na pewno, bo wyszedłem tutaj chyba na jakiegoś głupka. Albo w sumie mogę to jeszcze raz przeczytać i się dowiedzieć. Tylko wtedy zwolnimy trochę z naszą super szybką serią, bo to jest taka super szybka seria. Bardzo szybko gram, generalnie klikam, co popadnie. Pokémon. I teraz się przeczytamy. Co ty tutaj miałeś za Heal Pulse'a? Oj, nie to. Ej, przeskocz mi. Jak tu mam zobaczyć te... Okej, tędy.
Zmienia HP do połowy jego maksymalnego życia. Aha, dobra, to nie dobrze, że to wziąłem. Myślałem, że to będzie heal pulse, to będzie coś, co mnie leczy. Zazwyczaj heal mi się kojarzy z leczeniem, no trudno, żeby mi się nie kojarzyło. Dobra, chodzimy tutaj jeszcze raz, teraz prawą stroną spróbujemy się tu dostać. Wyczuwam, że to będzie dobra droga na trenera. Hunter, siemanko Hunter, Lava Plume, Sucker Punch, łoj. Dobrze ci podpaliłem. Ale i tak cię zjadłem na strzała. Gengar. Kiedyś chciałem mieć tatuaż w ogóle, Gengara, Huntera, coś takiego. Ale teraz mam jakiś inny pomysł na tatuaż, więc jeśli chcecie, żebym miał jakiś tatuaż, to zarejestrujcie się z reflinka, który jest w opisie. To bardzo mnie wspomoże i w ogóle będzie świetnie. O, cześć. O, czy cię wystraszyłem? Chyba się o to spytał. Sable. On ma fajną ewolucję, mega ewolucję, gdzie on nosi swoje oko, o ile to jest on. Ale nie jestem pewny, wydaje mi się, że tak, to jest on. Nie, nie chcę zmieniać. Łacinie ja tu już gdzieś widziałem na Wikipedii, ale co to jest, to ja nie wiem. Spiritomb. Prawie 42 level. Zapiszemy sobie gierkę, bo już chyba wyczuwam ostatniego, przedostatniego trenera, znaczy ostatniego trenera i potem będzie jeszcze ten lider. Czy to było lodowe? Tak, to było chyba lodowe. Tak się mi wydawało. Nie. Nie, nie chcę Sunny Day'a. Okej, przestałem się uczyć. Nie, nie chcę też zmieniać. Zaraz tylko ciśniemy Goleta. Dokładnie. Nie, nie chcę. Okej. 30 poziomy mają, także mam wyższe. Nie ma się co przejmować nimi. Oram ich niesamowicie. I czy tu już jest lider? Ta, tu jest lider, widzę go. Więc zapiszemy sobie gierkę i wrócimy tutaj. Chociaż mogę w sumie zapisać w innym momencie. Tędy, tędy, tędy. Pewnie jakiegoś trenera ominąłem, bo jest tutaj tak ciemno. A raczej mamy po prostu mały widok. Nie wiem w ogóle, po co te skały tutaj są, to tylko przeszkadza. Ani to jakoś nie zwiększa trudności, tylko po prostu tak sztucznie przedłuża gierkę. Tego właśnie nienawidzę w niektórych grach. Jak jest sztucznie przedłużana soreczka Facebooczek. Oczywiście już wracamy. Wracamy, powiedziałem. Tylko muszę schować kursor, bo zawsze o tym zapominam. Jest irytujące pewnie dla was. Więc tak, pewnie zaczniemy sobie z Magbeam, czy może jakiegoś innego Pokemona weźmiemy pierwszy ogień. O, chodź ty, będziesz naszym hardcorem. Tędy, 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 w górę, tędy, nie, do końca. I teraz, okej, mamy. Jeszcze save. I witam!
I ta cudowna muzyka. Uwielbiam ją. Graham. Jak ten chleb. Hunter. Oj, Hunter. Razor Leaf. O, not very effective. Nawet nie wiedziałem. Petal Dance. Okej, not very effective, ale zginął. I Petal Dance bije przez dwie tury. Tak? Dokładnie. Spróbujemy to. Oj, chyba zginiemy. Tak, zginęliśmy. Więc Luxario. Kurde, mam 3 Pokemony, ma jeszcze 4, więc trzeba by uważać trochę. Nie trafiłem, oj. Jeszcze raz spróbuj mnie tutaj przyładować. Dobra, super effective. W końcu latający Gengar. Nie, nie chcę zmieniać. Ty masz w sumie tylko jeden atak. O, ale nam przyładował. Do pół HP. Dobra, zregenerował sobie życie. My go zabijemy. 43 poziom. Nie, nie chcę zmieniać. Ale chcę się uleczyć teraz. Mamy takiego silnego potka. Max Revive. Może być w sumie. Nie ma co się tam oszczędzać. Ej, czemu mi tego nie użyło? Max Revive. Aha, find. Bo my nie jesteśmy martwi. Super Potion, to trochę mało jest, ale no dobra. Na przyszłość weźmiemy lepszy. Curse, Klątwa, stracił 50% życia. To nie było najmądrzejsze, stary. Ale, no ej. Widzicie, że mi to samo przeskakuje? Ja tego nie klikam, ale to samo skacze. Dobra, zostało nam 5 ruchów, przy czym raz nie trafiłem. Not very effective. I nam niestety, wow, został nam ostatni Pokémon. Niesamowite. Czy my to przegramy? Spróbujemy Lava Plumem. Okej, Magmortar, weź mnie tutaj uratuj. Nie, o kurde, znam tego Pokemona. Ale powinniśmy być całkiem silni na niego, tak, super effective. I wygraliśmy. No, spoko. Jakieś dziecko mnie pokonało, będę płakać, ale dostaniesz to, co tam masz. Zombie Strike. Wiecie co, już powoli zaczyna mi brakować tego jednego dodatkowego Pokemona, więc w przyszłym odcinku już będziemy mieć też bliżej. Działają tutaj trade'y, więc może też będę kminić nad jakimś Pokemonem takim, który ewoluuje przez trade'a w stylu właśnie Huntera Gengara. Ale może nam się uda nawet bez tego właśnie tutaj przejść tą gierkę. Jak nie, to pomyślimy, jaki Pokémon nam się tutaj przyda. Zaraz wam pokażę oczywiście Pokémony, jakie posiadam. Tylko zobaczymy, jak tam z czasem stoimy. Ok, 11 minut. Jest w porządku. Więc tutaj mamy nasz komputerek.
I mamy Onixa, Rhyhorna, Heracrossa. Śmieszka w sumie byśmy mogli wziąć. Dratini w sumie też mamy, więc może nad Dratini pomyślimy. Piszcie w komentarzach, jaki macie pomysł. Możemy wziąć Scythera, Heracrossa, chociaż wiem, że Scyther jest lepszy. Dratiniego, tego ziomka, którego nie sprawdziłem, czy jest silny. Mam tutaj też Pokemona, z którym się wymieniłem z Mikim. No i oczywiście Rotoma. Więc to chyba tyle, tak? Nic więcej tutaj nie mam. Nie, nie mam. No. I chcę zamknąć. Tak, tak, chcę wyjść. Dziękuję, do widzenia. I teraz chciałbym się jeszcze udać do tego miejsca, które ominęliśmy, bo wiem, że tam jest coś pewnie ciekawego. Myślałem, że tam może jest jakaś głębsza część jaskini, gdzie jakiś Pokémon będzie fajny, rzadki, którego oczywiście spotkamy na odcinku, bo jak żeby inaczej. Dziękuję, do widzenia. Tędy? Tak, tędy i teraz w górę. Dobrze, że akurat jeszcze walka, to miałem czas się zastanowić. Okej, weszliśmy tutaj. Dziękuję, do widzenia. Nie chcę się z panem bić. Tędy, teraz na dół. Meditate. To też jest jakiś Pokémon chyba psychiczny. Ale brakuje mi jakiegoś fajnego Pokémona, więc piszcie w komentarzach, jakie macie Pokémony. Propozycje na Pokémony naszego teamu Super Elo Pro OP. To tak, tędy. Spróbujemy na dół. Tędy chyba... Nie, nie. Tak, tędy też można. Więc weszliśmy tutaj i jesteśmy... Czekajcie, jakie to jest miasto? Turkana Town, tak? Turkana, Turkana, tak dokładnie. Co w Turkana Town można zobaczyć? Zaraz zobaczymy. Co można spotkać? Zaraz zobaczymy, tak powinno być. Trochę za szybko mówię. Okej. Heavy Ball, dzięki. Bardzo miło, że mi coś tutaj dałeś. Tym się fajnie łapie ciężkie Pokemony. Damy ci Abrę. Czekaj. Może ty? Nie, dobra, żaden. Ty coś chcesz powiedzieć? Tak, Fluffy elektryczny ewoluuje w Ampharosa, ale tak jako tako to Fluffy jest raczej średni. Ło! To są te prewolucje Wobbuffeta. Ile ich tego tutaj jest? Ja cię sunę. Po co to komu aż tyle? Ja rozumiem 1, 2, ale komuś się tu naprawdę bardzo okociły, oszczeniły te psy? Nie, te zwierzęta. Tak. Nie patrz na mnie, a na ciebie popatrzę. Tutaj coś... Jaki jest ulubiony typ? Oczywiście, że ogień. Kolejny. Boże, po co ja to wybrałem? Ja myślałem, że to jakaś będzie, wiecie, mega stone do kogoś. Nie, coś ty, łap to. Przyda ci się na pewno. Oczywiście. Tak, chcę coś kupić. Ultra Hyper Potion.
Tak, ile chcę kupić? A, kupimy sobie z 10. Ta, jasne. Revive, Antidote. Nie, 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 nie. Escape w sumie też się przyda. Jedna, tak na super repel. Aha, dobra, więc to jest i max. Nie, nie chcę ani tego, ani tego. Więc możemy teraz... Cześć babciu, co powiesz? A ty co powiesz? Czy chcę Dodrio za jego... Czy dam Dodrio za jego Farfetch'ta? Nie, raczej nie. A. Aha, dobra, oni to wszyscy pilnują tego, więc prawdopodobnie tutaj będzie chyba coś się później działo. Ty mnie tylko nic tutaj nie zrobisz. Chciałem jeszcze zobaczyć tutaj, jakie Pokemony można spotkać. Ej, na dół. Wziął, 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 wziął. Czyżby nic nie można było spotkać? Może jeszcze nie można, dobra. Więc teraz z powrotem trzeba się tam dostać, tam gdzie byliśmy. Tędy też pewnie damy radę. Tędy. Jak ja tutaj przyszedłem? Tędy? Może tędy... O nie, zgubiłem się. No nie, teraz nie chcę walczyć. Kurde, już było tak dobrze bez tego spotkania przeciwników. Muszę się dostać tam do góry, więc może tędy. Ta, jasne, że tędy. Nie chcę tu, złaś mnie. I naokoło muszę iść. Halo, kto to wymyślił takie zakręty? Przecież to by było takie proste do przejścia, gdyby po prostu dało się... O, zaraz mnie coś strzeli. Gdyby się to po prostu dało tędy przejść, no ale nie, po co? Okej, tu jest wyjście. I teraz musimy zawalczyć z Rosalią, bo jak już się pojawiłaś, to masz za karę. Not very effective, ale ty to już w ogóle na nas nie uderzysz. No i dziękuję. Żegnam. Żegnam panią, tyle ci było widać. Nie trzeba było nam wchodzić w drogę, w paradę, cokolwiek. Nie trzeba było nam wchodzić pod nogi. Ty różo, jak cię zgniotę. Ale mi aż piszczy te biurko tutaj. Trzeba by nowe kupić za hajs z YouTube'a oczywiście. Będę zbierać przez 5 miesięcy. PK ze mnie. No i w ogóle cieszę się, że dalej oglądacie te Pokemony, co jest po prostu świetne, bo nie wiedziałem, że tyle osób będzie się jarać tymi Pokemonami. Właśnie, ja was wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na super ekstra stronę na Facebooku, grupę, wiecie, tak, żebyście mogli tam dochodzić. I to są spoko kolesie, więc jak chcecie zostać spoko kolesiami, to zapraszam właśnie, wbijcie sobie na Facebooka, do grupy Spoko Kolesie, będzie w opisie. Ja tam będę pewnie jakieś materiały, info, takie forum dla nas, po prostu dla moich widzów, dla mnie, gdzie będę mógł swoje marzenia spełniać, mianowicie spamowania wam ciągle wiadomościami. No i gdzie teraz możemy się udać? Na plażę. Hej, co robisz? Jestem Jeremy, pamiętasz? Promocnik, coś tam, coś tam. Teraz walczymy po HMA Smurfa.
Więc Petal Dance będzie znośny? Tak, będzie znośny. I żegnamy. Wow, ale nam level wskoczył. To jest Pokémon latający, ale nie jest to super efektywne, bo to w sumie ewoluuje w Altarię, tak? Czy nie? Mam nadzieję, że tak. Nie. Nidorino. W sumie to mogę zmieniać. Dobra, walniemy go Double Edge'em. Oho, spoko. Jeszcze raz, spróbujemy. To jak przyładuje, to zabija. No właśnie. I teraz zmienimy naszego Pokemona na... Tak, chcę zmienić na Magmortara. Chodź, Magmortar, pokażesz, jak się ora Weepinbella. Weepinbell. Żegnamy cię, koleżko. Giniesz w męczarniach. Tadam! O, jesteś fantastycznym ziomeczkiem do walki. Powodzonka, masz tutaj HMA Smurfa i żegnaj, Evil. Widzimy się w kolejnych odcinkach, więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, no i papa. Pa.